Ponad 2 km długości, 1 300 000 przesiedlonych mieszkańców, 135 metrów wysokości i zatrważający koszt 22,5 miliarda dolarów. Przy budowie zużyto 200 tysięcy metrów sześciennych betonu, 463 tysiące ton stali, usunięto ponad 100 milionów metrów sześciennych ziemi. Zapora Trzech Przełomów nie pełni tylko statystycznej funkcji wstrzymywania wody. Jest jednocześnie największą elektrownią wodną świata. Rocznie produkuje blisko 85 terawatogodzin energii. Ma to zapewnić aż 15% zapotrzebowania całego kraju na energię elektryczną. Tak gigantyczna dawka energii odnawialnej ma bardzo pozytywny wpływ na środowisko. Lecz warto tutaj zwrócić uwagę, jeśli jesteśmy przy tym środowisku, że tak ogromna inwestycja musiała nieść za sobą duże koszty, ale nie tylko finansowe. Przede wszystkim ponad milion osób musiało się pogodzić z przymusowym opuszczeniem własnych domów i gospodarstw w pobliżu budowy. W wyniku zalania tak rozległego terenu bezpowrotnie stracone zostały zabytki z prowincji Hubei i wiele stanowisk archeologicznych, w których odkryto zabytki starsze niż egipskie piramidy. Według niektórych źródeł spiętrzenie takiej ilości wody doprowadziło do przesunięcia osi Ziemi o 2 cm i spowolnienie prędkości obrotowej naszej planety o 0,06 sekundy. Czy będzie to miało większe konsekwencje dla Ziemi? Trudno teraz orzec. Warto wspomnieć, że w 2008 roku doszło do trzęsienia ziemi w Syczuanie, w wyniku którego śmierć poniosło 70 tysięcy ludzi. Zaporę Trzech Przełomów wybudowano w odległości zaledwie pół kilometra od uskoku tektonicznego i 3,5 kilometra od epicentrum trzęsienia. Dlatego też wielu ekspertów uważa, że napór 315 milionów ton wody miał bezpośredni wpływ na tę tragedię. Zapora Trzech Przełomów miała powstrzymać powodzie w tym obszarze, jednak w 2010 roku doszło do jednej z największych powodzi na rzece Yangtze. Jeśli dotarłeś do końca, to zostaw obserwację, aby być ze mną na bieżąco. Dzięki i do zobaczenia.